Sen koszmarny pod powiekami zagościł, sen co wszystkich śmiertelnym strachem poniża. Komunikaty dla ludności przeżegnał wojska glęb znakiem krzyża. Prędzej, prędzej Moskal się zbliża. Hajda, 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 hajda. Hajda, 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 hajda. Dzwony dzwonią, huczą od modlitw kościoły. Bóg jest z nami. Nieszczęście go do nas przybliża. Tajne depesze wysyła Belweder do Waszyngtonu, Londynu, Paryża. Prędzej, prędzej Moskal się zbliża. Hajda, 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 hajda. Hajda, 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 hajda. Ciągną, ciągną na wschód wojsk korowody, nic nie śpiewa. Wojenko, cóżeś za pani, w rozklekotanych ciężarówkach chłopcy przestrachem malowani. Prędzej, prędzej Moskal u granic. Hajda, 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 hajda. Hajda, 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 hajda. Sen koszmarny rankiem spod powiek ucieka. Co za ulga. Otwieram oczy w zdziwieniu, za oknem siły rozlewista rzeka, lecz jeszcze słyszę w sennym oddaleniu, jak Borys Jelcyn nuci przy goleniu. Jakże potrzebna dzisiejszego dnia piosenka o, o tym, znaczy o pomnikach. No Państwo się zorientujecie, o jakie pomniki chodzi. Państwo może nawet poznacie melodię, która jest pożyczona. To w dobie odbudowywania pomnika Czterech Śpiących tego piętnastego sierpnia należy przypomnieć taką piosenkę, bo może nie powinno go tam być.
P R L kłamstwami karmił o Ludowej Gwardii Armii, choć zmieniły się układy, jeszcze są po ruskich ślady. Hej, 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 cokoły, na nich zdrajce, łotry i matoły. Goń, goń, goń z pomnika bolszewika, goń, goń, goń. Po miasteczkach i dzielnicach czasem zdarzy się tablica, że tu sztab był P P R u, albo że nocował Bierut. Hej, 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 cokoły, na nich zdrajce, łotry i matoły. Goń, goń, goń z pomnika bolszewika, goń, goń, goń. Raz w Grodzisku czy w Grudziądzu zobaczyłem szyld z mosiądzu, że z Fornalską Gośką słodko konspirował sam Nowotko, co na imię miał Marceli i go wkrótce diabli wzięli. Albo to był Bielut Bolek, ja tam wszystkich ich. Hej, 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 cokoły, na nich zdrajce, łotry i matoły. Goń, goń, goń z pomnika bolszewika, goń, goń, goń. Mówią, że to wspólne dzieje, niezależnie skąd wiatr wieje, a ja się nie będę chamił z moskiewskimi łachudrami. Hej, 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 cokoły, na nich zdrajce, łotry i matoły. Goń, goń, goń z pomnika ohydnego bolszewika. Hej, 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 cokoły, na nich zdrajce, łotry i matoły. Goń, goń, goń z pomnika bolszewika. Goń, goń, goń.